Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Wczoraj, czyli 27 sierpnia w czwartek, byłem w Warszawie na specjalnym pokazie nowej usługi Samsunga GameFly Streaming, czyli generalnie streamowania gier bezpośrednio na telewizorach. I dzisiaj chciałem Wam przedstawić moją relację z tego właśnie eventu. Sam pokaz odbył się oczywiście w Warszawie, więc musiałem się przetransportować pociągiem z Poznania. Jeżeli chodzi o miejsce już samego eventu, no to Stadion Narodowy, nie wiem, czy można było wybrać lepiej. Skupmy się już na samej usłudze GameFly Streaming, czyli przesyłaniu gier przez internet, czy graniu w chmurze, jak można to inaczej nazwać. I dotyczy to telewizorów serii J i H od modeli 5500 wzwyż, czyli telewizory z 2014 i 2015 roku jak najbardziej. Do samej rozgrywki potrzebujemy oczywiście pada i tutaj mamy dwa pady bezprzewodowe, które na razie to obsługują, Logitecha F310 i F710 lub pad przewodowy od Xboxa 360. To są te trzy, które są póki co dostępne. Zanim przejdziemy sobie do samej usługi, pakietów i jak to wygląda, wspomnę tylko o rzeczy bardzo istotnej, właściwie dwóch. Skoro jest to streaming, no to potrzebujemy do tego internet. Skoro potrzebujemy do tego internet, to są jakieś też wymagania. I tutaj 4 megabity, jeżeli chodzi o przesyłanie strumieniowe SD. I ta jakość, podejrzewam, nie jest zbyt dobra, nie miałem takiego łącza, żeby to przetestować. No i 8 megabitów do przesyłania strumieniowego HD. Przy czym nie ma tu żadnych opóźnień w związku z tym, że na przykład jakość naszego łącza spadnie tam między 4 a 8 będzie się wahać, po prostu jakość obrazu będzie wtedy gorsza, no ale płynność rozgrywki się nie zmieni. No i warto powiedzieć, że w większości przypadków zaleca się tutaj podłączyć te urządzenia za pomocą kabla do internetu, czyli do naszego telewizora podpinamy sobie kabel. Jeżeli już koniecznie chcemy Wi-Fi, no to musimy pamiętać, że jest to łącze wymagane 5 GHz. Może będzie działać później na 2.4, ale raczej 5 GHz, więc wasz router musi to obsługiwać. No i przejdźmy sobie już do tego, po co jest ta cała usługa i dla kogo ona jest. Przede wszystkim do osób, które nie mają konsoli, chciałyby sobie pograć, no ale koszt 1500 czy 2000 zł jest zbyt duży do okazjonalnego grania i w tym właśnie wypadku no, ciekawym opcją jest właśnie wykupienie pakietu jednego z trzech, które mamy w GameFly Streaming. W przypadku tych pakietów jest na razie 42 pozycje. Są 42 pozycje, czyli 42 gry. One będą się zmieniać, czyli podejrzewam, że w zależności też od tego, co będzie popularne, jeżeli coś nie będzie się cieszyło dużą popularnością, gdzieś tam zniknie, pojawią się nowe tytuły. Docelowo około 80 tytułów tak po rozpoczęciu usługi ma być dostępne, więc to jest to wszystko wdrażane dopiero. Sama usługa oczywiście działa. No i te trzy pakiety, o których mówiłem, no to mamy przede wszystkim pakiet Hardcore, tam jest na przykład taka gra jak Mafia 2 czy Red Faction. Pakiet Lego jest takimi tytułami jak Batman i tam wszystkie części Władca Pierścieni, No i na końcu pakiet All Around. No dobra, ile kosztują te pakiety? Hardcore 35 zł miesięcznie. Tutaj jeżeli chodzi o All Around i Lego, no to jest 30 zł miesięcznie i tak to się prezentuje. Oczywiście nie musimy od razu wykupować pakietów, jest możliwość przetestowania darmowego każdej produkcji po 10 minut. Część czasu nam zajdzie na konfigurację i tak dalej, ale mimo wszystko gdzieś tam jedno czy dwa okrążenia będzie można sobie przejechać, zobaczyć, jak to wygląda właśnie na przykład w Gridzie dwójce, w jakimś Batmanie, czy będzie nam się to podobało, czy nie. No dobra, jak wygląda najważniejsze, czyli responsywność w trakcie gry i same opóźnienia, które mogą występować. Wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o proces ładowania, czasami trwa to dłużej, nie wiem, od czego to zależy, ale w 90% przypadków ładuje się to dość błyskawicznie, więc tutaj bym jakoś się specjalnie nie czepiał. Rozgrywka jest płynna, zdarzyło mi się kilka jakichś tam drobnych lagów, ale to nie były jakieś takie lagi po sekundę czy coś, tylko po prostu takie drobne przycięcie, co może się zdarzyć oczywiście wszędzie, na konsoli, na komputerze i w innych miejscach. Tekstury. Tekstury wyglądają zaskakująco dobrze. Ta jakość HD, no to jest taki poziom konsol właśnie nowej generacji. Nie widzę jakiegoś tutaj wielkiego downgrade'u względem innych właśnie konsol. Może względem komputera tak, ale względem konsol bym się jakoś tutaj specjalnie nie czepiał, więc wygląda to bardzo fajnie. No sama usługa, no można nawet sobie to wykupić na jeden miesiąc, żeby sobie to przetestować. Jest oczywiście możliwość tutaj zrobienia tego dzięki nowej usłudze Samsung Account TV i tam możemy po prostu sobie do konta Samsung podpiąć naszą kartę i załadować sobie i zapłacić chociażby za jeden miesiąc, żeby sobie przetestować te rozwiązania. No wygląda to bardzo fajnie, sam pokaz odbył się w świetnym miejscu, mogliśmy sobie pograć, był turniej, nie wygrałem jak zawsze, <laughs> ale generalnie wypadło to bardzo fajnie. No i to jest ciekawe rozwiązanie, biorąc pod uwagę, że nie musimy wydawać tego grubego hajsu na samym początku, jeżeli nie chcemy i nie wiemy, czy będą nas interesowały gry na tyle, żeby taka konsola się opłaciła, bo wiadomo, że niektórzy kupują konsolę, a później ona leży gdzieś tam w rogu, więc jeżeli macie ochotę sprawdzić, mam nadzieję, że będzie się pojawiało więcej tytułów i jeszcze bardziej znane, takie bardziej na topie. Zapytacie pewnie, czy jest możliwość grania po sieci w multi, no niestety póki co jeszcze nie, ale no, tak jak mówiłem, no to dopiero startuje i myślę, że tu jeszcze wiele rzeczy można zrobić, ale można podpiąć dwa pady do jednego telewizora, jest tam jakieś Lego i inne gierki takie proste, które obsługują jakby tryb wielu graczy na jednym telewizorze, więc można się wspólnie pobawić. Druga sprawa to, czy będzie większa rozdzielczość, jeżeli chodzi o tę produkcję. W sumie nikt nie zapytał nawet o Full HD, tylko od razu o 4K.
<laughs> Dziwny ten świat, ale prawda jest taka, że na razie chyba nasze łącza nie są przygotowane troszkę na streaming 4K, więc raczej ta rzecz jest gdzieś tam w dalszej przyszłości, ale nie wykluczyli tego, więc podejrzewam, że również nad tym będą pracować. Sam event był oczywiście bardzo fajny, świetni ludzie, fajnie, że można było sobie pograć troszkę dłużej w te niektóre produkcje, a wy jeżeli macie pytania, dajcie znać. No i jeżeli macie telewizory serii H i J 5500 i wyżej, no to zapraszam do Smart Huba, żeby zapoznać się z nową usługą, którą się nazywa GameFly Streaming.